O co się kłócicie?
My rozmawiamy twórczo, nie kłócimy się.
Nie, my się nie kłócimy absolutnie.
My twórczo rozmawiamy.
Jak się nie kłóci? Czemu?
A jeśli już się nawet kłócimy, to się kłócimy twórczo, tak jak powiedział
Politycy!
Twórczo rozmawiamy o jaką markę kupić rowera na ścieżkę.
burmistrz, nie? Na otwarcie ścieżek.
Mamy problem, bo moja żona chce tandem, a ja nie chcę z nią jeździć, chcę jeździć z obcą.
Znaczy, ja ci znajdę parę osób.
Ty to nagrywasz?
Adam, słuchaj, słuchaj.
O cholera!
Ja znajdę parę osób, które chętnie z twoją żoną pojadą. Żeby nie było nieporozumień.
Słuchaj, wiesz co, jak puścisz to, to ja zrobię taką demonstrację. Telewizja Stradów kłamie. Taką tam...
I tak kłamie, nawet bez tego ludzie wiedzą, tak się.
Ale TVP i ty to wyłączyłeś.
Słuchaj, ma wzorzec z TVP1.
Znaczy, powiem wam szczerze, Kazimierza się zmienia w sposób niesłychanie dynamiczny. Co się dzieje?
Pamiętam, gdy powstał powiat w Kazimierzy Wielkiej, jak ojcowie, czyli ci, którzy tworzyli ustawy samorządowe, zachęcali nas, przestrzegali, aby współpraca między tymi samorządami była jak najlepsza i z satysfakcją mogę stwierdzić, że po tylu latach właśnie mamy efekt tej współpracy, bo to, co się teraz w Kazimierzy dzieje, jak pan Antoni powiedział, że Kazimierza się zmienia, że Kazimierza jest w wielkiej budowie, a jeszcze to nie koniec, jeszcze wiele przetargów jest nierozstrzygniętych. To, co właśnie się dzieje, to jest efekt kilkuletniej współpracy i pracy wielu ludzi. To nie jest sukces tylko czy burmistrza, czy starosty, to jest to gra zespołowa w obydwu samorządach.
Jurek,
Chciałbym tylko właśnie dodać, że faktycznie pan burmistrz to, co powiedział, to jest polega na prawdzie i tylko właśnie dzięki temu, że ta współpraca tak się rozwija, to mamy ten efekt, który mamy w tym roku, tak jak pan burmistrz powiedział, ścieżka, basen siarczkowy i jeszcze inne inwestycje, które są przed nami, które na pewno doprowadzą do tego, że Kazimierza będzie się jeszcze lepiej rozwijać i będziemy mieć tę satysfakcję, że coś dzięki tej współpracy po sobie zostawimy dla naszych potomków.
chłopaki, tak los sprawia w wyborach, samorządach, że trudno być ciągle radnym, trudno być ciągle burmistrzem. Ale Jurek, i ty, i ja, i Adam uczestniczyliśmy, bo ja pamiętam, w niesamowicie ważnych inwestycjach.
Od początku.
W ważnym momencie historii my mieli ciągle świadomość mamy i za nami gdzieś tu w głowie świeci się, że jest to 5 minut.
W ważnym momencie historii. Poczekaj, Adam. Jurek, jesteś dumny z tego, że
Jestem bardzo dumny. Jestem bardzo dumny z tego, że jestem radnym, że mam możliwość współpracy z takimi ludźmi jak i jestem Kazimierzem od 60 lat.
ty jesteś Kazimierzaninem.
Mam tyle lat, co Kazimierza. Jestem tylko młodszy o 3 miesiące od Kazimierzy, jeśli chodzi o prawa miejskie.
Chłopaki, trzymam za was kciuki. Jak zapierniczycie, to ja o tym powiem pierwszy. Ale życzę Kazimierzy, sobie i wam samych sukcesów. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.